Krótki filmik o zakładaniu tarczy hamulcowej na centerlocka. Eee, teraz tak, zakładam sobie kamerę na łeb. Zobaczcie, mamy tu koło od mojego tandemu. Tak, tu jest piasta, tu jest yy, ośka na szybko zamykacz. Wziął raz rolnik świniom dawał, później traktor w chlewie spawał. I tu mamy, przychodzi nam tarcza, centerlock. To jest tarcza sto osiemdziesiąt. <clears throat> No i zobaczcie, tamto tarczę, jeżeli e, odwrotnie założycie, to jeszcze e, można tamto tarczę odwrotnie założyć. Tej odwrotnie nie założycie w drugą stronę. Natomiast tarcza musi w tą, w tą stronę się kręcić, nie? Tak jakby e, tymi takimi skosami, tak jak łukami, musi się w tak obracać. Dobra. Teraz co nam będzie potrzebne? Ja tu mam smar. I teraz wezmę sobie tu troszeczkę smaru. Do środka tam wcisnę. O. Albo nakrętkę posmarować, tylko pamiętajcie o jednej zasadzie. Teraz tarczy nie wolno dotykać. A co tam? Seks pał, seks pał. A wytrę sobie w dresiki palce. I dobrze by przydało się odtłuścić w ogóle tarczę, bo jak ktoś ma klocki yy, mineralne, to po zawodach, to kurwa klocki zniszczycie. Nie? Teraz zakładamy tarczę na ten frez. Zobaczcie, tu jest frez, tu są takie jakby ząbki. To jest frez. Yy, o. Czekajcie, czekajcie. Tu jest frez, o, widzicie? O, w tym miejscu frezik jest. I to jest się tak tarczę zakłada. Ej, no, bym odwrotnie założył. Kurna, ze mnie też magik. No co jest? O, weszła, pasuje. Umyć benzynę ekstrakcyjną można tarczę, można degreaserem do tarcz. Teraz zobaczcie, tu mamy podkładkę miedzianą, czy to mosiężna jest, coś takiego. Tu mamy yy, tak, na taki klucz na centerlocka, czyli jak klucz do kaset. To jest identyczny kluczyk. Zaraz wam kluczyk jeszcze pokażę. I gwint. Wkręcamy sobie Nakrętkę. O. Troszeczkę przyłapiemy. W prawo się nam obraca grzechotka. Zobaczcie, tu mam klucz. Wkładam sobie klucz. Centerlocka. Na grzechotkę sobie mogę palcami na, nawet dokręcić najpierw. I teraz dokręcam grzechotką. O! Tyle powinno starczyć. Może jeszcze ze dwa przeskoki. I mamy tarczę dokręconą. Nie będę tarczy ściągał, bo to w drugą stronę się tylko robi. Także zobaczcie, tu mam wysoki stożek, czterdzieści milimetrów. Szprychy aerlo płaskie. Cześć mordy, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Yy, być może coś będzie rowerowego, być może coś innego. Teraz troszeczkę z rowerów zeszłem, bo nie mam z kim jeździć. Pozdrawiam, do zobaczenia. Zostawcie subskrypcję, łapkę, no i dzwonka. Yy, będziemy dzwonić. Cześć, trzymajcie się mordy. Pozdrawiam was ciepło. Hej.